Witam na kolejnym moim tutorialu poświęconym zaznaczaniu. Bardzo często jest tak, że chcemy zaznaczyć jakiś obiekt na zdjęciu, by go potem wyciąć i użyć do fotomontażu i wszystkie podstawowe narzędzia nadające się do tego celu albo zawodzą, albo korzystając z nich trwałoby to nieskończenie długo. Ale Photoshop nie byłby Photoshopem, gdyby nie był przygotowany na taką ewentualność. W tej lekcji przyjrzymy się kolejnej możliwości zaznaczania, jaką daje nam program. Użyjemy w tej technice kanałów barw. Standardowo obraz, tutaj mamy kanały, paletę kanałów, klikamy. Standardowo obraz składa się z trzech kanałów barw. Czerwonej, oznaczonej literą R, zielonej G i niebieskiej B, w skrócie RGB. Kanał przechowuje informacje o odcieniach szarości. Kolor biały definiuje wówczas całkowitą przeźroczystość, czarny nieprzeźroczystość. Pośrednie odcienie szarości określają więc stopnie częściowej przeźroczystości. Chcąc jakiś trudny obiekt zaznaczyć, potrzebujemy tak zwanego kanału alfa, który jest obrazem czarno-białym. By taki obraz pozwalający w efekcie końcowym na dokładne zaznaczenie otrzymać, należy najpierw przejrzeć poszczególne kanały, by znaleźć obraz możliwie najbardziej kontrastowy. Weźmy na przykład to drzewo. Gdybyśmy go mieli standardowo zaznaczać, zabrałoby nam to kupę czasu. Drzewko jest młode, mało gęste, ma dużo prześwitów. Przeglądnijmy więc kanały. Najpierw czerwony, zielony, niebieski. Widzimy, że najbardziej odpowiednim kanałem dla nas będzie kanał niebieski. Tutaj jest najlepszy kontrast. Najpierw zrobimy kopię tego kanału. Przyciągamy go i tworzymy kopię. Dostajemy kopię o nazwie niebieski, kopiuj. Możemy nazwę zmienić, jak nam się nie podoba, klikając dwa razy na nią. I teraz możemy wpisać na przykład alfa. Żeby ułatwić sobie pracę, możemy najpierw niepotrzebne elementy z grubsza wygumować, wymazać. W tym celu uruchamiamy narzędzie gumka i niepotrzebne elementy z obrazu możemy zamalować na biało. Powiększymy obraz.
I przejdziemy najpierw do pnia. Uruchamiamy znowu gumkę. Pędzel jest trochę za duży. I staramy się teraz wymazać niepotrzebne elementy. Oczywiście możemy całe te krzaki, wszystko zostawić, ale nam chodzi tylko o drzewo. Ja robię to szybko i niedokładnie, ale chodzi mi o czas, a ty to u siebie na pewno zrobisz dużo dokładniej. Mnie chodzi, żebyś poznał tylko technikę zaznaczania przy pomocy kanałów. Pomału zbliżamy się do końca. Teraz możemy zwiększyć trochę pędzel, by poszerzyć granice, by nam było potem łatwiej całkiem dużym pędzlem zamalować resztę obrazu. Teraz zwiększymy jeszcze raz pędzel na dużo większy. Powiększymy obraz i zamalowujemy resztę. Gotowe. Jak już powiedziałem, kanał alfa to kanał czarno-biały, to obraz czarno-biały. Więc musimy się postarać, by taki obraz powstał. Spróbujemy wykorzystać do tego funkcję krzywe. Idziemy w tym celu pod obraz, następnie pod dopasowania i tutaj uruchamiamy funkcję krzywe. Teraz tymi suwakami na dole możemy spróbować poprawić kontrast. Musimy uważać, żeby nie przesadzić. Ja przesadzę. Widzimy, co się dzieje. Teraz drugim suwakiem rozjaśniamy. Powiedzmy, że wystarczy. OK. Możemy spróbować jeszcze użyć poziomów. Funkcji poziomów. Idziemy z powrotem pod obraz, dopasowania, poziomy. I jeszcze tutaj coś zrobić. Powiedzmy tym suwakiem trochę, tym suwakiem.
No powiedzmy też wystarczy. Oczywiście ja to robię wszystko szybko, by wygrać na czasie. Ty u siebie spokojnie możesz to dokładniej zrobić. Teraz klikamy na RGB, by otrzymać kolory i przechodzimy do palety warstw. Nasz kanał alfa możemy teraz wczytać. Idziemy pod zaznaczanie i tutaj czytaj zaznaczenie. Znamy to już z poprzedniej lekcji. Tu wybieramy kanał, mamy kanał alfa już wybrany i klikamy na OK. Ponieważ program zaznacza kolor biały, musimy, idąc pod zaznaczanie, odwrócić zaznaczenie. Wtedy jest zaznaczone nasze drzewo. Uruchamiając któreś z narzędzi do zaznaczania, na przykład zaznaczanie prostokątne, możemy nasze zaznaczenie poprawić, jeżeli klikniemy tutaj na popraw krawędź. I tutaj możemy poeksperymentować, używając różnych suwaków. Na przykład możemy oczyścić kolory, przesuniemy trochę. Możemy użyć inteligentnego promienia. To wszystko możesz sam wypróbować u siebie i zobaczyć, który efekt jest najodpowiedniejszy. My klikniemy, zostawimy tak jak jest, OK. Tu widzimy, że tworzy nam się automatycznie warstwa z maską. Teraz możemy użyć drzewko do fotomontażu. W tym celu idziemy pod zaznaczanie i klikamy zaznacz wszystko. Teraz idziemy pod edycja i nie klikamy kopiuj, ponieważ mamy dwie warstwy, tylko kopiuj scalone, by obie warstwy zostały skopiowane. Następnie otworzymy kolejne zdjęcie i tutaj na przykład, nie na przykład, tylko tutaj klikniemy na wklej. Gotowe. Możemy drzewo trochę zmniejszyć. Przekształć, skala, zmniejszymy.
Zatwierdzamy, przesuwamy i powiedzmy ustawimy go sobie tutaj. Gotowe. Drzewko to było dosyć prostym przykładem i posłużyło mi, by możliwie w prosty sposób przedstawić Ci paletę kanałów. W następnej lekcji posłużymy się bardziej skomplikowanym przykładem. Spróbujemy zaznaczyć tego białego wielbłąda. Tak więc zapraszam. A teraz odmeldowuję się i mam nadzieję, że Ci się podobało. Cześć!